Witajcie, tu LukasGames. Dzisiaj zaprezentuję wam moją wyspę na skybloku. Miłego oglądania. Więc tak, pokazuję i objaśniam. Tu jest domek mojego kolegi Hubi02. Już wchodzimy. Tu tak, no. I w skrzynkach te takie itemy podstawowe, te kobel, tutaj liście, żelazo. Tu jest tam jego drzewnia, może sobie sadzić drzewa. To teraz wpisujemy ukośnik is. Jesteśmy w moim domu. To jest automatycznie farma, automatyczna. I zaprezentuję wam ją i objaśnię. Tak. Bo muszę coś zjeść. A potem, dobra. Tutaj przekręcam wszystkie te dźwignie. Z tamtej i z tej strony też. Nie? I jak je przekręcę, to woda się wylewa i wszystko strąca do lejków. Potem z lejków zabieram, tam znów schodzę i wszystkie te klikam. I znów nasiona sadzam. Tylko nie śmiejcie się ze mnie, bo ja sam to wymyśliłem. Teraz idziemy na górę. Tu jest mój magazyn. Co nie? Tu mam takie użytkowe itemy. Tu roślinność. Tu są bloki budowlane. Tu jest jedzonko. A w Ender Chestie, patrzcie. Ochrona przed wybuchem 4, diamentowy hełm. Niezniszczalność 3, odporność na ogień 3, ciernie 2, diamentowy napierśnik. Diamentowe nogawice, niezniszczalność 3, odporność na ogień 3. I budki, ochrona przed pociskami 4, 4 diaksy, mieczyk ostrość 4, zaklęty ogień 2, kilo w części 1, niezniszczalność 2, wydajność 2, łuk płomień 1, uderzenie 1, moc 4, koksy i siekiera, niezniszczalność 3, szczęście 2, wydajność 4. Potionki na siłę, regenerację i szybkość. No tutaj schaby, jeszcze 61 bloków żelaza. Brodawki już wziąłem. Pokazałem wam. Jeszcze co tu wam pokazać? O, szybko pokażę wam moje to i będę już musiał kończyć. Fuck, jaki lag. Wow. Jaki lag. O, tutaj jest automatyczna farma kaktusów. Na przykład przekręcam tutaj i już mi wypada kaktus. I mam kaktus.
Tu jest, zabijam sobie potworki. Nie potworki, tylko te zwierzaczki. Tu robię tak. Co nie? I dynie same wypadają. Bo mi się to ladży, bo to straszne lagi na tym serwie są. IP macie w opisie z poprzedniego filmika. I już muszę kończyć. Dobra, to wszystko w tym odcinku. Narka.